Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na szybki wypad na Szczebel. Szczebel to taka góra w Beskidzie Wyspowym, która jest bardzo stroma i bardzo krótka i generalnie uwielbiana przez biegaczy, bo pali czwórki, łomocze dwójki i oprócz tego daje kopniaka ostrego w cztery litery. Zapraszam. Półtorej kilometra i zaczynają się szczeblowe kamienie. I po dwóch kilometrach rozpoczyna się zabawa, bo robi się coraz bardziej stromo. Jaskinia lodowa. Lodowa, bo podobno przez cały rok w środku jest lód. Można do niej wejść. Kurde, tu naprawdę jest zimno. Ach, czekajcie. Wszedłem do środka, ale wejście jest tutaj zablokowane. Nie wiedzieć czemu. Nie ze względów bezpieczeństwa. Jestem w ogromnej dziurze. Fajnie. Wyłazimy. Po minięciu dziury w ziemi dwa przecinek cztery kilometra. Obecnie Szczebel funduje podejście numer dwa. Szczebel na czworaka. Podejście numer dwa. Za mną. Teraz znowu lekkie wypłaszczenie. Trzecie podejście rozpoczyna się wraz z minięciem trzeciego kilometra. Zbieram kleszcze. Trzecie podejście kończy się pod samym prawie szczytem. I to jest prawie czwarty kilometr. I teraz bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Teraz to widać, ale jak puszczą liście, to wszystko jest zarośnięte. Koniecznie nie możecie przegapić tego miejsca, ponieważ jak się zaczyna, tak, zaczyna taka wycinka po lewej stronie, to oznacza, że jesteście Na polanie, z której startują glajciarze. Popatrzcie. Nie możecie przegapić tego widoku. A wiele osób jakoś dziwnym trafem omija to miejsce. Lu- obserwatorium na Lubomirze, Lubogoszcz, Śnieżnica, Ćwilin, po środku Łopień, tam jest Mogielica. Szczebel, góra morderca. W Beskidzie Wyspowym góra, na której biegacze klną, płaczą i wielu się wycofuje z zawodów. Góra, która uraczy was łzami, cierpieniem, która was uraczy kamieniem, jeszcze większym kamieniem i jeszcze większym kamieniem, która uraczy was ostrym podejściem, jednym, drugim, trzecim, czwartym, piątym i tak samo mega mocnymi zbiegami. Góra, która po prostu spuszcza łomot. Będąc już na szczeblu, e, możecie e, zrobić kilka rzeczy, bo możecie sobie tutaj szlakiem, tym tutaj, zbiec do Kasiny, bardzo stromy, mocny, kamienisty szlak. Jest na nim ciężko i nawet możecie sobie wrócić pod górę. Tutaj tą dróżką na Przełęcz Glisne i później na Luboń Wielki. I też można sobie stamtąd zrobi, wrócić. Albo można zrobić trzy razy szczebel na przykład. Jest takie, takie zawody Szczebel Cup. I trzy razy na szczebel. Łomot niesamowity, serdecznie polecam. To co, ja zbiegam na dół i podsumowanie i mapka na samym końcu filmu. Jestem z powrotem na polance. Szybki zbieg, a więc czas na szybkie podsumowanie. Szczebel krótki i ostry. Od miejsca, gdzie się zatrzymałem, na szczyt cztery kilometry, prawie sześćset metrów w górę. E, Dużo kamienia, dużo stromych odcinków, naprawdę jest co robić. Jak wygląda trasa? Samochodem dojeżdżamy asfaltem maksymalnie jak się da czarnym szlakiem. Kończy się asfalt, zostawiamy samochód i czarnym szlakiem lecimy najpierw przez takie wąwoziki, później kapliczka, jaskinia lodowa, góra, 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 bach i jesteśmy na szczycie. Na szczycie nie zapominamy o polanie widokowej, później zbiegamy tą samą trasą. Dla chętnych polecam, jeśli chcecie więcej, oczywiście możecie na Luboń Wielki przez Perć Borkowskiego albo na dół do Kasiny i z powrotem go do góry i do samochodu. Którędykolwiek byście nie pobiegli, na pewno nie będziecie żałować. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną na tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to wiecie, łapa w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Bardzo chciałem podziękować za wsparcie, za wszelkie wirtualne kawy. No i cóż, niedługo kolejne testy, kolejne e, trasy, kolejne bieganie. Zapraszam Was na te odcinki. Dziękuję, do zobaczenia, cześć!